Zapraszam Was na filmik.
Cześć, dzisiaj pokażę Wam pet shopy, które dostałam na moje urodziny.
Pierwszy zestaw wygląda tak. Jest on z takim ładnym misiem, który jest taki brązowy z niebieskimi oczami. I z takim pięknym kotkiem. Z takim popcornem. Takim misiem. Oraz z takim kocykiem. W sumie to ten zestaw dostała na urodziny młodsza i to nie jest jedyny zestaw, ale drugi jest taki duży, duży, duży i nie chcę nam się naprawdę szukać pet shopów, żeby go pokazać. Mogę powiedzieć, że to jest zestaw z Rosie i tak, mieliśmy wcześniej Rosie, ale to jest historia już długa na inne te filmiki. Jeżeli ktoś się zaciekawi, piszcie. To ja wam mogę odpowiedzieć w komentarzach. Chyba umarłam.
Następnie pokażę Wam pet shopy, które dostałam od koleżanki.
Taka trampolina. Taki słodki pet shop. Brązowy. Taki słodki króliczek z takimi pięknymi brokatowymi uszkami. Takimi zielono-niebieskimi oczami. I teraz coś po prostu pięknego. Cudowny korgi. Ogólnie my zawsze chciałyśmy mieć korgi, a teraz, kiedy była możliwość wymienienia się z koleżanką młodszej, no wow, po prostu jest cudowny. Taki ładny struś. Ćwir, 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 ćwir. Strusie chyba nie ćwierkają, trudno. Taki ładny struś jest taki... A, bo mi tutaj tak na żółto mi coś nagrywa, ale on jest taki ładny, jasno-niebieski. Ładny York. Taki no... A, ma takie ładne zielone oczy. No i ogólnie cudowny jest. Gasi światło. Taki ładny jest. Następnym pet shopem jest taki cudowny naprawdę koli. No może nie taki cudowny. Pamiętam, że raz jak byłam w sklepie, w sensie, że starsza, to widziałam właśnie takiego koliego w zestawie, ale wybrałam inny zestaw, bo wtedy jeszcze nie wiedziałam, że były popularne. To było jakieś pięć lat temu, więc wtedy jeszcze nie wiedziałam, że on jest taki super popularny i tak dalej. I no ładny jest. On był chyba w takim zestawie z ogrodnictwem. Teraz pokażę wam akcesoria, jakie dostałam. Pierwszym akcesoriem jest taki traktorek, serio, taki słodki, śmieszny traktorek. Brum, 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 brum. Następnym akcesoriem takim z większych też jest taki domek.
Witam Państwa, witam, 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 witam. Proszę wejść, proszę wejść, proszę. Proszę, ja, ja was ugoszczę, telewizja, telewizja. Proszę wejść, proszę wejść.
Tutaj ma takie półeczki. Tak wygląda właśnie.
W środku jakby. Ma takie ładne półeczki. Albo schody. Nie wiem. Starszy uważa, że to schody, młodsze półeczki. Piszcie w komentarzu, co wy o tym myślicie. Następnym też takim większym jest taki leżaczek właśnie. Więc wygląda on tak. Ogólnie jak będziemy robić jakieś filmiki takich pet shopowych waka- vacation, wakacje, no to no na pewno będziemy używać tego, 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 no. Następnym takim większym też są takie, yy, no już nie większym, tylko takim mniejszym, są takie ładne okulary właśnie. Takie ładne okularki. Następnym jest taka torebeczka, też taka, taka też z tych takich mniejszych już. Teraz taki kapelutek jakby, on jest specjalnie do kolich. Takie kapelutki i on był w zestawie, też tym ogrodniczym takim. Taka torebeczka i on się tutaj tak otwiera. Taka spódniczka. Nie pokażę, jak to wygląda na, na Pet Shopie, bo ona nie pasuje na wszystkie Pet Shopy. Taka naprawdę przecudowna obróżka, która no po prostu zawsze chciałyśmy mieć taką obróżkę. Następnie taka kokardeczka, która jest specjalnie na Yorkshire Terriery. Tak to się zakłada? Tak. No i tak wygląda w niej Pet Shop. Taki z takich róż. Tutaj się gdzieś wpina to chyba. To jest z nowej wersji.
Mm.
To czemu się tak wpina? No nieważne, wiadomo, że się tak wpina. No nie wiem, wiadomo dlaczego. No, a ja tam nie wiem, ale też się wymieniła za niego. I mi tam się podoba taki ładny wianek też na Pet Shopy. I ostatnia rzecz to są takie piękne okularki też. Mamy takie, ale trochę ciemniejsze. No więc mamy też jaśniejsze. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało dzisiejsze, no, shopping. Ogólnie dużo pet shopów strasznie było. E, I tak, jeżeli chodzi o Don't Forget, to już Wam pisałam pod tym filmikiem urodzinowym, że po prostu o, była masa ostatnio nauki i w ogóle i takie tam i, i do tego potrzebujemy, do tego Don't Forget takich kilku akcesorii. No nie powiem wam jakich, no bo wiadomo, będziecie wiedzieli, o co chodzi, co się będzie działo i będziecie się domyślać, a tego nie chcemy, prawda? No więc ogólnie no to papatki misiaczki. Kochamy was. Mm, papatki.